Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich, każdego. I zapraszam do medytacji Słowa Bożego. Trzynasta niedziela w ciągu roku, tak zwana zwykła. Teksty prowadzą nas do odkrycia tajemnicy śmierci i odpowiedzi na pytanie genezy śmierci. Gdzie śmierć ma swój początek? Bo jest to odwieczne pytanie każdego człowieka. Skąd się wzięła śmierć? Skoro Pan Bóg jest tak dobry, skoro jest twórcą wszystkiego, skoro od Niego wszystko, co dobre i piękne pochodzi, skąd się wzięła śmierć, która no, jest takim wielkim dla człowieka utrapieniem, lękiem, ale i zabiera mu życie, najcenniejszy taki doczesny skarb. I autor Księgi Mądrości, która powstała gdzieś w pierwszym wieku przed narodzeniem Pana Jezusa, podejmuje ten problem, tę tematykę i wskazuje, że śmierci Bóg nie uczynił, czytam, i nie cieszy się z zagłady żyjących. Stworzył bowiem wszystko po to, aby było, i byty tego świata niosą zdrowie. Nie ma w nich śmiercionośnego jadu ani władania otchłani na tej ziemi, bo sprawiedliwość jest nieśmiertelna. Czyli Bóg nie uczynił śmierci. Bóg jest miłośnikiem życia i cieszy się z życia każdego poczętego człowieka, aż do naturalnej jego śmierci. I autor natchniony Księgi Mądrości odpowiada, że śmierć pochodzi od diabła. I czytam: a śmierć weszła na świat przez zawiść diabła i doświadczają jej ci, którzy do niego należą. Przez grzech pierworodny człowiek wszedł w oddziaływanie szatana, diabła. Stąd też pierwszy, nie, pierwsze nieposłuszeństwo Panu Bogu przez Adama i Ewy, Ewę sprowadziło na ludzi właśnie śmierć. Czyli śmierć pochodzi z podszeptu szatana, który jest wielkim wrogiem człowieka, przeciwnikiem człowieka, który jest, ma upodobanie w śmierci. Stąd wielu ludzi na, na, nadal chce do niego należeć, do jego władzy po dzień dzisiejszy. I no, promują śmierć na różny sposób, to widzimy, aborcja, eutanazja, inne formy wynaturzeń, to wszystko jest działaniem podszeptu szatana.
Jednak jednocześnie autor natchniony będzie nas prowadził do nadziei i ta nadzieja przychodzi w Jezusie Chrystusie. Ewangelista Marek, który swoją Ewangelię spisał jako katechezę nauczania świętego Piotra, ucznia Pana Jezusa, i spisał ją między sześćdziesiątym a siedemdziesiątym rokiem po Chrystusie, wskazuje na Pana Jezusa jako Mesjasza, jako Syna Bożego, jako tego, który przychodzi od Boga, jako Syn Boży, aby wyrwać człowieka ze zła, z grzechu, śmierci i dać mu nowe życie. To też święty Marek Ewangelista opisuje uzdrowienia, których dokonywał Pan Jezus, ale i wskrzeszenia. I Ewangelia podkreśla, że była kobieta, która cierpiała na poważną chorobę. Przez wiele lat zmagała się z tym bolesnym doświadczeniem i pomyślała sobie, że jeśli pójdzie do Pana Jezusa i choćby frędzli Jego płaszcza się dotknie, to na pewno będzie uzdrowiona. Ta wiara była dla niej takim wielkim doświadczeniem nadziei. I przyszła z tą wiarą, dotknęła się szat Pana Jezusa i doznała uzdrowienia cudownego. Czyli wiara otwiera nas na wielkie działanie Bożej mocy, Bożej łaski. Bóg nam tej łaski nie szczędzi, ale pytanie, czy człowiek będzie miał tę wiarę. Ta wiara jest takim wielkim skarbem. I ewangelista opisuje również sytuację Jaira. To był przełożony synagogi. Przyszedł do Pana Jezusa z wielką prośbą, bo jego córka, dwunastoletnie dziecko, umierała. I prosił: Panie, przyjdź i połóż na nią ręce, a będzie zdrowa. Kiedy przyszedł Pan Jezus, to już powiadomili go, że córka Jaira zmarła, że już jego obecność jest niepotrzebna. Jednak Pan Jezus poprosił, by, ją, by go zaprowadzili ze swoimi trzema uczniami tam, gdzie leżała córka Jaira. Podszedł i powiedział: ona nie umarła, tylko śpi. I wyśmiewali się z Pana Jezusa. Pan Jezus wziął ją za rękę, podniósł i mówi: Tabito kum, czyli dziewczynko, tobie mówię, wstań. I na oczach wszystkich jego, jej rodziców, ale i zgromadzonych tam ludzi, uczniów, wstała i Pan Jezus kazał jej dać jeść. Wskrzeszenie córki Jaira, dwunastoletniego dziecka.
Pan Jezus przywraca życie, podkreśla, że ma, ma pełną władzę nad życiem i nad śmiercią i że w Jego mocy jest przywrócić człowiekowi umarłemu pełne życie. To też dzisiejsza Ewangelia przekonuje nas, że jest nadzieja dla człowieka, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Ostatnie słowo należy do Boga, do Jezusa Chrystusa. On jest Panem, to w Nim jest nasza nadzieja. I kto wierzy w Jezusa, kto się do Niego zbliża z wiarą, ten właśnie w Jego mocy i zwycięstwie nad śmiercią uczestniczy. Święty Piotr, święty Paweł również w liście do Koryntian podkreśla tę prawdę, że w Chrystusie jest nasza nadzieja, że ta wiara w Jezusa może zmienić nasze serce i sposób patrzenia na życie. Już mamy podejmować takie rozumienie życia i takie wartościowanie i takie postępowanie, aby było przeżywane w łączności żywej z Panem Jezusem. Czyli nasza wiara ma przemienić się w miłość, w konkretną miłość wobec Boga i człowieka poprzez czyny dobra, mądrości, świętości. Tylko miłość pokonuje zło i pokonuje śmierć, bo ona jest udziałem w miłości samego Boga, a Bóg jest wieczny w tej miłości. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na Eucharystię, która jest źródłem miłości i źródłem wiecznego życia. Kto przyjmuje Eucharystię Chrystusa w Komunii Świętej, ten przyjmuje lekarstwo nieśmiertelności. Zapraszam, szczęść Boże.